Bo w pewnej formie jesteście też nauczycielami. My pokazujemy, my demonstrujemy, my instruujemy, jak sama nazwa mówi, instruktor, więc daje instrukcja. To też jest bardzo ważny temat, jakiego typu instrukcje dajemy i każde słowo, które wypowiadacie, ma ogromne znaczenie. Mówienie dla samego mówienia też świadczy o tym, czy to jest poziom profesjonalny, czy to jest na razie taki poziom początkowy. Oczywiście każdy z nas zaczyna, ale ja Wam chcę tutaj pokazać rzeczy, które możecie przeskoczyć i już wejść w tą ścieżkę profesjonalnego instruktora trochę szybciej, niż jeżeli będziecie przez to przechodzić sami, latami do tego dochodząc.